Hej wszystkim, z tej strony Screamy, witajcie w nowym odcinku z B M G Drive. I dzisiaj, słuchajcie, będziemy się przebijać przez poduszki, ale to nie dwie, nie trzy, tylko pięćset siatek. I będziemy oczywiście się przebijać tym oto Fordem Busem. I uwaga, zaczynamy. Um, czemu on się przebił? Czemu on się przez żadną nie przebił? O co, o co chodzi w ogóle? Jedź, jedź. Aj, tu nie pytajcie, co, co tu robi ten kot. Mi, mi kot po prostu wskoczył do komputera. I wjeżdżamy. Wiedź. Nie, nie wjechał. Ale słuchajcie, my się nie poddajemy. Cze- Czemu mu opona wypadła? O co chodzi? Czemu mu opona wypadła? Po, po, poczekajcie, bo tu, bo tu opona mu wypadła. Dobrze. Wczepiamy to tutaj. Pięknie, pięknie. I jedziemy. Zapomniałem o